Anastasiya, czy ty słyszałaś o takim portalu jak Watch Me More? Ładny angielski.
E, tak mniej więcej słyszałam, że niektóre dziewczyny wrzucali chyba tam zdjęcie, czy oni tam sprzedawali, czy, czy oni, co oni tam robili, nie wiem dokładnie, natomiast słyszałam.
Twoja przeciwniczka w roku dwa tysiące dziewiętnastym rozpoczęła tam karierę. Za dwadzieścia pięć złotych sprzedawała swoje nagie zdjęcia. Po pierwsze, oceń cenę, a po drugie zachowanie. Czy to jest fajne, czy nie.
E, no ja uważam, że jeżeli ktoś już chce na przykład na, na czymś takim zarabiać, to powinien zagrać w porno albo na przykład iść do Playboyu.
Okej, a takie sprzedawanie swoich fotek na aplikacji za tak niską cenę negujesz?
No nie, ja uważam, że, że stać się na więcej coś, że to jest takie trochę, trochę takie słabe.
Czyli takie trochę poniżające i niegodne kobiety.
No nie wiem, może oni tam, czy naprawdę tam sprzedawała gołą siebie?
Tak. No tak było w opisie, że naga prawda, więc no można wywnioskować.
Aha.
Nie kupiłem sobie tego abonamentu, nie interesowało mnie to.
No ja mam nadzieję, że ona po prostu sprzedawała to tak, że nie wiem, była po prostu to nagość troszkę przykrywała, więc jakoś mi się z, nie chce się wierzyć, że naprawdę rozbierała się za dwadzieścia pięć złotych.
Hmm? Na tym profilu była też taka promocja, że ktoś, kto dał jej w danym miesiącu największy napiwek, to wybierał się na randkę z Esmeraldą.
Powiem ci, że Esmeralda wciąż mnie zaskakuje. Myślałam, że już mnie nie zaskoczy. Natomiast te trzydzieści pięć złotych i dwadzieścia pięć za nagie zdjęcie to już po prostu już dla mnie szok.
A ile byłyby warte twoje nagie zdjęcia? Ile by trzeba było zobaczy- zapłacić, żeby zobaczyć? Bo chciałbym zobaczyć, jaka jest różnica pomiędzy wami.
Nie no, zacznijmy od tego, że nie chciałabym sprzedawać e, swoje nagie zdjęcia.
Hmm?
Jeżeli będę chciała, nie wiem, zapozować, to zrobię to sesję na przykład dla Playboya. Natomiast nie mam raczej takich myśli. Chyba że zrobię taką sesję dla siebie.
No dobra, no ale ile? Milion?
E,
Taką rzuć jakąś kwotę zaporową.
no, może to, no nie wiem, no bo ja nie chcę sprzedawać swoich nagich zdjęć, no niech będzie e, dobrze kilka milionów e, euro. Tak minimum.
Ale jakiś facet się zgłosi i po tobie będzie trzeba <laughs> sprzedać. Ale wiesz, za kilka milionów warto, lepiej niż za dwadzieścia pięć złotych, nie?
No, no na pewno.
<laughs> No to co? To dziękuję.
Dziękuję.